Siema, siema, ja jestem Cymbrok, witam się w kolejnym odcinku na moim kanale. W dzisiejszym filmie zaprezentuję wam zmiany, jakie zaszły na naszym survivalu. A jeszcze przed tym zapraszam do zasubskrybowania mojego kanału, bo jeszcze jesteśmy bliscy dobicia 100 subskrypcji oraz zostawienia lajka pod odcinkiem, a ja zapraszam do oglądania. Od poprzedniego odcineczka się dużo zmieniło na naszej wyspie. Powstał tutaj jeden domek, drugi domek, farma, farma villagerów, magazyn został ulepszony, ale to wszystko dalej w dalszej części dzisiejszego odcinka. Najpierw bym chciał pokazać wam ścieżki. Ścieżki to nic nadzwyczajnego, tutaj nie wiem, czy w poprzednich odcinkach to było, ale tutaj takie coś. Tutaj jeszcze jakieś kwiaty myślę, żeby zasadzić, żeby tutaj jakoś ładnie wyglądało. A, no i tutaj możecie się zastanowić, dlaczego tu jest taka dziura. Dziura tu jest taka po jakby mieliśmy burzę, piorun walnął w creepera, creeper się naelektryzował. Nie pamiętam, czy ja, czy Hurt. Sobie tutaj szliśmy schodami, tutaj nagle naelektryzowany creeper i pum, po prostu dziura. Trochę jej zostało zalepione, no ale jak widzicie, jeszcze dużo jest do zalepienia tej dziury, ale na razie nie mamy takich zasobów dirta, żeby to zalepić. Pewnie możecie zauważyć zmiany na ekranie. Tak, doszedł licznik śmierci. Ja i Hurt. Hurt ma 35 śmierci, ja mam 83, ale to serio? Serio nie jest moja wina, że mam 83 śmierci. Nie wiem, jak to się stało, po prostu sobie grałem, nagle tak mi się to nabiło. Serio, to nie jest moja wina, że ja mam te kile. Jak możecie zauważyć, tutaj mój domek. Mój domek jeszcze nie jest skończony. To nie będzie chyba mój główny domek. Chciałem sobie zrobić taki domek jakby taki letniskowy. Właśnie coś w takim stylu domku letniskowego. Ja wam teraz zaprezentuję go w środku. Domek w środku się prezentuje tak. No to jest po prostu skrzyneczka do budowy. O, tak, na naszym serwerze doszły główki. W sumie jest taka komenda, że możecie na serwerze lub na zwykłym świecie sobie użyć. Podrzucę w sumie ja wam do... Tak, będzie pod filmikiem dopięty komentarz i właśnie w tym komentarzu będziecie mieli komendę, jak sobie właśnie taką główkę zrobić. Bo my sobie z Hurtem zrobiliśmy nawet bardzo dużo takich kopii główek. Oczywiście komendę będziecie mieli w komentarzu, jak nie zapomnę. Dobra, tutaj mój domek jakby się prezentuje w bardzo prosty sposób, jak typowy domek letniskowy. Mały pokój i jakiś impreturujący jakiś taki pomieszczenie codziennego użytku, taki salon właśnie, z wyjściem na balkon. Balkon oczywiście będzie miał jakiś ładny widok. Tym razem ma widok na ocean. No jak widzicie, jeszcze rafę kolorową mamy obok, no więc myślę, że jako tako fajny widok mam. Możecie napisać w komentarzach, co sądzicie o tym widoku. Ja myślę, że spoko. Jeszcze sobie większy render distance odpalić, to już jest w ogóle super. Tutaj mamy schody na górę i górne piętro na razie nie jest skończone. Tutaj ma być taki pokój mieszkalny. Widzicie, już mam fajne kolory łóżeczka. Plus jeszcze bym chciał sobie tu jakiś dywanik, myślę, że jakieś książki dorobić, żeby to fajnie wyglądało. Jeszcze dach, nawet dach nie jest skończony, ja wiem.
Wkrótce zostanie on po prostu ten dach skończony. Portal do Netheru to w poprzednim odcinku. No i port. Tak, port powstał. Jak widzicie, tutaj taki ładny pomost wam zaprezentuję. Tutaj jeszcze taka trzcina. I tutaj zrobiliśmy jakby takie wodospadziki. Tutaj jak widzicie z tej góry spływa sobie. No i myślę, że jako tako. Zobaczcie, bardzo fajny to jest według mnie po prostu klimat. Dobra, zaprezentuję wam port. Port to jest po prostu tutaj łatwe, że można sobie wpłynąć łódeczką. No i ta łódeczka stoi, jak chcesz gdzieś popłynąć, to szybko wskakujesz do tej łódeczki. No i już możesz sobie po prostu płynąć. Tu jest pomost, żeby sobie usiąść, pochillować trochę i jakieś rybki połowić. Żeby jakieś jedzonko zdobywać, ale już my mamy. Zaraz wam zaprezentuję oczywiście ten dom Hurta, bo ten dom Hurta to jest główna chyba atrakcja tej wyspy, jak na razie. To jest po prostu typowy porcik, miejsca na łódki i tyk. I tutaj zrobiliśmy takie coś, no i tutaj jest bardzo, myślę, że ładny wpływ na ocean, gdzie można sobie popłynąć na stałe lądy, szukać wiosek, czy jakieś inne. My wioskę już znaleźliśmy, w sumie w dzisiejszym odcinku, jak nie zapomnę, to jeszcze wam pokażę. Bo ta wioska wystarczy płynąć tam, odkryliśmy. Płyniesz tam, potem jest sawanna i tam na pustynna jest wioska. Potem wam pokażę, wytłumaczę, jak te villagerowie wszyscy byli sprowadzani. Tutaj jest bardzo prosta farma pszenicy, najprostsza jaką można zrobić. Kurczę, ej, co się ze mną dzieje? Dobra, nie wiem, coś mnie przylagowało. O, jak widzicie, tutaj mamy różne. W sumie ja sobie tego secika nałożę, bo nie chciał dobić 100 śmierci. W sumie ile to mamy dni? Nie, dobra, nie wiem, na tym serwerze coś się psuje, to jest chyba dzień, od którego wbiłem na ten serwer, nie wiem, o co chodzi, ale 2 dni mamy. Ale na pewno więcej, bo raz było tam 10, nie wiem, coś na tym serwerze popsute i to się resetuje. No i tak się właśnie farma prezentuje. Jeszcze wam zasoby magazynu mogę pokazać. No tutaj te główki to akurat trochę brzydko lewitują, to ja je pozbieramy. O, jeszcze zdobyliśmy dużo rodzajów drewna, tak sobie trochę popływaliśmy po oceanach i znaleźliśmy na przykład, jak widzicie tutaj, drewno dębowe, drewno świerkowe, które rośnie gdzieś indziej, drewno brzozowe i jeszcze sobie poszliśmy do netheru pozbierać drewno. Jakie? Netherowe drewno, czyli te róże. No tak, w magazynie jeszcze sufitu nie skończyłem. No wiem, trochę wolno ja z tymi projektami idę, ale mam nadzieję, że niedługo już wszystko zostanie skończone. No i dobra, teraz chyba jak na razie najładniejszy i największy projekt na tej wyspie. Po serio, Hurt się według mnie postarał, dużo czasu włożone, no i myślę, że efekt jest serio ładny. No jak widzicie, tutaj mamy villagerów, to działa jak farma żelaza, my tam schodzimy, zabijamy Iron Golema i zawsze jakieś tam darmowe żelazo mamy. Mnie się możecie zapytać, dlaczego te szkło jest takie rozwrócone. No nie wiem, nie zrobiliśmy sobie takiego wejścia, to ciągle jakby psuliśmy szkło, wchodziliśmy tam, coś z villagerami robiliśmy, no i tak te szkło wygląda. Trzeba będzie je wreszcie skończyć. Ale dobra, teraz zaprezentuję wam ten domek w środku. Potem domek w środku jest fajny. Tutaj mamy dzwon, żeby tutaj sobie zadzwonić. Nie wiem, czy dźwięki mam. Dobra, dźwięki mam włączone, ale dobra, wam wyłączę może, bo jednak ta muzyka minecraftowa to może przeszkadzać. No i jak widzicie, tutaj taki dzwonek, żeby zadzwonić. No i tutaj szkło takie, jakby, nie wiem, taka bariera, coś w tym stylu. O, tutaj Hurt sobie zrobił blok złota, widać już to prestiżowo. Tutaj mam oczywiście moje głowy, to jest pokój Cymbroka. Tak, zrobiłem sobie tutaj taki jakby, no, głupi pokój, no jak widzicie. No jakby nie postarałem się troszkę, ale myślę, że to potem się jakoś wyremontuje. No i mój pokój wygląda jak po prostu, no nie oszukujmy się, po prostu to jest stodoła, jeszcze ognisko tutaj sobie dodałem. Ale myślę, że taki pokój też ma fajny urok. Tam jeszcze łóżeczko. Te główki to nie ja położyłem. No i tutaj jak widzicie <laughs> pełno moich główek. No drugie piętro. Jak drugie piętro, takie jakby mieszkalne. Tutaj mamy balkonik, tutaj są główki Hurta, które też sobie skopiowaliśmy komendą, którą macie w komentarzu pod piętą. No i tutaj po prostu taki typowy balkon. To jest pokój Hurta. Pokój Hurta się prezentuje w taki sposób. No jak widzicie tutaj ozdobny to i to. O, główka creepera. To jest właśnie ta głowa, co rozbiliśmy tego naelektryzowanego creepera, co nam się zrespił. O zwykłego creepera. No i nam pięknie głowa wyleciała. Już mamy piękną głowę creepera. Napiszcie w komentarzach, czy wy macie na swoim świecie, jak oczywiście macie survival, czy macie taką głowę creepera, czy właśnie nie macie. Tutaj troszkę ten dym przeratuje, trzeba będzie zniszczyć to ognisko, bo nie wiem, o co chodzi. Chyba nie powinno tak przelatywać, ale ja się nie znam. W sumie tutaj mamy na trzecie piętro, to jest trzecie piętro, to jest takie bardziej balkonowe. Dobra, chyba Hurt się nie obrazi, jak mu troszkę tutaj zniszczę, przejdę. No i tak się ten balkon prezentuje. Tutaj jest kolejny dzwon, żeby sobie zadzwonić. No i tutaj jest widok na farmę villagerów. Tutaj taki większy balkon mamy i z drugiej strony też mamy balkon. Dobra, zamknijmy to, cyk, cyk. I tutaj mamy już taki lepszy balkon. Akurat mi się to bardzo, bardzo podoba, fajny jest. No i tutaj sobie można stać, mieć widok na ten ładny port. Jak widzicie, port fajnie się stąd prezentuje. Na farmę, plus jeszcze na mój domek. To jeszcze na tej górce myślę, że coś fajnego powstanie. No i cała ta wyspa ma być jakby tak zagospodarowana. Ale to myślę, że w następnych odcinkach będę prezentował kolejne zmiany. O, no i właśnie. W kolejnym odcinku, może, nie wiem, w kolejnym, za dwa odcinki już niedługo szykujemy się na Ender Dragona. Bym chciał, żeby Ender Dragon był wszystko na odcinku było nagrane, jak ten Ender Dragona pokonujemy, ale jeszcze nie wiem, prawdopodobnie będzie na odcinku. Jak nie będzie na odcinku, to myślę, że wam po prostu zaprezentuję i pokażę, jak wszystko po kolei robiliśmy. No i dobra, w sumie miałem zaprezentować wam, jak sprowadzam tych villagerów, bo tych villagerów to akurat sam sprowadzałem.
No to zaraz tam w tamtą stronę popłyniemy, tylko wam pokażę. Już kolejną bardzo dużo lasu wycięliśmy, no jak widzicie, zostało tylko to. Nie wiem, czy to będziemy wycinać, czy to tak zostawimy. Bo na razie jest dobrze. Ja bym chciał zagospodarować na razie to, co mamy, a następne. No tu bym chciał się tym oczkiem wodnym zająć. Prawdopodobnie bym tutaj to zakopał, żeby tutaj nie miało dostępu do oceanu. I bym jakąś tutaj rafę kolorową zrobił, jakieś żółwie sprowadził, delfiny myślę. Jeszcze co tu? Guardiany planuję zrobić takie muzeum podziemne. W sumie bym się tym niedługo zajął, ale to potrzeba name tagi. Myślę, że w dalszej przyszłości się tym zajmiemy, że będzie takie wejście. No i po prostu pod ziemią będzie takie jakby laboratorium, gdzie będą trzymani takie rzadkie moby, jak na przykład bestia, pillager, co tam jeszcze może być? Evoker nie wiem, bo on może uciec, ale na pewno bym chciał tam sprowadzić bestię, to jest pewne. Jakieś takie, nie, po prostu jakieś nietypowe moby. Może też się uda nam kiedyś tego Fantoma sprowadzić. Fantoma to będzie ciężkie wyzwanie go sprowadzić, ale mam też taki plan, żeby Silverfisha sprowadzić. Ale Fantoma to myślę, że zrobimy jakiś odcinek sprowadzania Fantoma, po to akurat Fantom to może być ciężki. Gasta, no nie wiem, Gast może uciec, rozbić coś, ale jeszcze będę sobie musiał potestować na świecie kreatywnym, jak to wszystko działa. O, jak widzicie, sobie zrobiłem full diamond EQ, wszystkie narzędzia już mam. Nie, oczywiście nie maksymalne, zwykłe diaksowe, jeszcze enchantów nie mamy. Musimy się zająć tymi villagerami. No i dopiero wtedy będziemy mieli enchanty. No dobra, ja się prześpię i wam pokażę tą wioskę, z której sprowadzaliśmy villagerów i w jaki sposób to robiliśmy. Więc ja płynę tam, ohoho, daleko, no i się widzimy po prostu. Kiedy tam dopłynę, tylko znając moje szczęście, łódki nie ma, tak. Łódki nie ma, dobra, to jeszcze do magazynu się muszę przejść. No i cyk, płyniemy. W sumie też sobie tak myślę, że już na następnym odcinku bym musiał się zająć taką strefą farmową na naszej wyspie. No wiecie, po prostu jakieś zagrody, świnki, krowy. Krowy bym chciał na pewno bardzo dużo krów hodować i po prostu je zabijać. Myślę, że z mieczem, z lootingiem. Bo z czego co wiem, można zdobywać skórę z tego, a skórę można sprzedawać villagerom. Można tak zrobić chyba villagera, żeby zagryzł go raz. Tego wraku statka jakby co nie będę odwiedzał, bo już jest po prostu odwiedzony, że go zagryzie i mamy jedną skórę za jednego emeralda, więc to jest, myślę, że super biznes i tym się w najbliższej przyszłości zajmę. Myślę, że w następnym odcinku zrobimy villagerów, a jeszcze w następnym pójdziemy na Ender Dragona. Więc ja płynę, po to jeszcze jestem, nie wiem, z 2 minuty kursu. No jak widzicie, dopływamy już kursem do tej sawanny.
No i tutaj będzie taka góra, ja ją przekopywałem, żeby tam tory postawić, ale potem pomyślałem, że jest łatwiejsza droga przez pustynię, ale to wam wszystko teraz zaprezentuję, jak to wszystko przebiegało, proces sprowadzania villagerów. Jak widzicie taką górę, ja ją trochę tutaj przekopywałem, mogę wam pokazywać przekopy, ale ten przekop potem koniec końców się po prostu nie opłacał, więc go zakopaliśmy, no i sprowadziliśmy villagerów inną metodą. Ale jako tako przekop jest w tym miejscu, no i tutaj jest cała góra przekopana, ale tam nie będziemy szli, bo to jest akurat długi tunel. Ja sobie obejdę tą górę po prostu, myślę, wchodząc na szczyt. Ała, dobra, ścięło mnie coś. Nie wiem, czasami coś mam tutaj lagi, ale myślę, że to się wkrótce myślę, że żadnych lagów na pewno nie będzie. Więc dobra, lecę przez górę. W sumie tutaj osiołki na wyspie. Na pewno bym chciał też w przyszłości stajnię zrobić. Dużo rzeczy, mówiłem, bardzo dużo rzeczy bym chciał w przyszłości zrobić. Więc na pewno ta seria będzie długo trwała lub nie wiem, co się stanie. Świat wybuchnie, nie wiem. Ale raczej ta seria będzie długo trwała, bo tutaj jest akurat dużo pomysłów, co robić. Przynajmniej ja mam bardzo dużo pomysłów, co jeszcze tu robić. No i tutaj mamy pustynię, więc ja jeszcze tam trochę pustyni przejdę. No i wam pokażę tą wioskę. No i cyk, jesteśmy w wiosce. Wioska na koordynatach takich się znajduje. Seed macie w opisie, więc sobie możecie tutaj przyjść, zobaczyć tą wioskę na tym seedzie. Dobra, tylko ja sobie postaram, z jakich domków ja brałem. Kurczę, chyba z tego domku brałem villagerów. No i jakby to było głównie, nie wiem, głównie łódką, ale część też torami. Jak widzicie, tutaj byli villagerowie zakopani. Tutaj braliśmy, tutaj? Nie, nie pamiętam, chyba nie. Tak, a dobra, tutaj pamiętam, tutaj prowadziliśmy to, ja prowadziłem tory. Tu przez tą górkę, a nie, tutaj, tu, tak. I tutaj widzicie taki most. I tutaj też tory prowadziły przez tego dirta. W sumie możecie się też zastanawiać, skąd mamy tyle torów. Oczywiście z farmy tej żelaza, bo ona trochę Iron Golemów produkuje, chyba jeden Iron Golem na 2 minuty i to się zabija, no nie Iron Golem dropi. Tutaj byli ci dwaj villagerowie, którzy zostali puszczeni dalej, bo nam torów nie wystarczyło. Tutaj byli pchani, no i tutaj ich trasa się skończyła. Byli tutaj. Potem zostali załadowani obaj do łódki. No i możecie się zastanawiać potem. Trasa była długa z tymi villagerami, potem tutaj się płynęło, jak widzicie, po piasku tutaj się tak płynęło tą łódką. Tutaj się wyrównało teren, tutaj się skręcało. No i tutaj ciągle po prostu po prostej trasie. Tutaj znowu, tutaj się przekop zrobiło. Ciągle prosta trasa, prosta trasa, tutaj się łódką oczywiście jechało. No jak widzicie, tutaj ciągle nie ma żadnych podgórków, bo jakby było pod górkę, to by łódka nie podjechała. A tutaj w dół się jechało, to się ominęło. No jak widzicie, tutaj się potem jeszcze spadło. No i z tego pagórka się jeszcze tak zjechało łódką. No jak widzicie, tutaj mamy rzekę. No i wpływ do oceanu. I no i tutaj ja sobie płynąłem z villagerami prosto w tamtą stronę, na naszą wyspę. No i dobra, myślę, że w tym odcinku to już będzie na tyle, tak, na tyle. Bo wam wszystko zaprezentowałem, co chciałem.
Oczywiście napiszcie, co sądzicie o tym odcinku, czy wam się odcinek podobał, jak się podoba, oczywiście łapeczka w górę i subskrypcja na kanale, bo mało nam brakuje do 100 subskrypcji, a fajnie by było je dobić. Na 100 subskrypcji postaram się coś fajnego zrobić. Prawdopodobnie będzie jakiś live i jakiś fajny odcinek, live i fajny odcinek. Myślę, że to jest spoczko. No a w dzisiejszym filmie się z wami już żegnam. No i cześć!